Nietoperze potrafią zjeść więcej niż połowa jego masy ciała. Więc część nietoperzy, na przykład właśnie nocki duże, raczej spożywają duże ofiary, natomiast mroczak posrebrzany, który może nie jest takim dużym nietoperzem, bo waży około 14 gramów, ale on chętnie poluje na komary. Oczywiście do nas najbardziej komary przemawiają, bo nam najbardziej dokuczają, prawda? Natomiast musi też Państwo pamiętać, że tak naprawdę my mamy dużo zwierząt w Polsce, które żerują na owadach, które są szkodnikami upraw chociażby, czy to leśnych, czy naszych takich ogrodowych. Natomiast pamiętajmy, że mamy drapieżniki, które polują w dzień, a owady, które są aktywne nocą, jedynym drapieżnikiem, który na nie poluje, jest nietoperz. Więc naprawdę warto się pochylać w ich stronę, bo zresztą wiecie Państwo, ja też znalazłam już sporo takich publikacji, gdzie trudno to udowodnić, więc no nie było robionych takich badań sensu stricto, natomiast były takie konkluzje przez naukowców wysuwane, że nietoperze należą do tych grup zwierząt na całym świecie, już nie mówimy tylko o owadożernych, bez których nie byłoby życia na Ziemi. I to jest związane z wieloma rzeczami. Po pierwsze, owady by zjadły wszystko. Po drugie, sporo nietoperzy, nie wiem, czy Państwo lubicie tequilę, ja lubię. Nie byłoby tequili bez nietoperzy. Nietoperze zapylają banany. Owocożerne nietoperze przenoszą bardzo dużo ziaren po całej okolicy, bo potrafią na miejsca żerowisk lecieć nawet 50 km. Naprawdę bez nietoperzy byłoby ciężko. Też nie wiem, na ile to są potwierdzone informacje, natomiast dotarło do mnie, że jest zaplanowane burzenie komina właśnie w Opolu Lubelskim, w liceum. Powiem szczerze, nie wyobrażam sobie skutków tego dla tej kolonii. Szczerze, to jest akurat okolice kolonii, <clears throat> okolice komina, to jest to miejsce, gdzie grupuje się najwięcej zwierząt. Po prostu sobie tego nie wyobrażam. Nawet przypuśćmy, że będzie to zrobione w okresie zimowym, kiedy nie będzie tam w ogóle zwierząt, czego nie jesteśmy, tak jak już Państwu powiedziałam, do końca sprawdzić. Czyli możemy burzyć komin, w którym na dole hibernuje 350 osobników.
A jaki jest cel burzenia tego komina?
Nie wiem.
Znaczy tam jest decyzja, z tego co ja się orientuję, to tam jest decyzja nakazowa wydana przez sanepid właśnie, żeby poprawić wentylację.
Czyli mówiłam, sanepidu nie wpuszczamy.
No ktoś go tam jednak wpuścił.
No właśnie, i to jest, jak widzicie Państwo, kolejny punkt, wentylacja. No przepraszam bardzo, no nie. To są rzeczy, które naprawdę tą kolonię, więc jakby ja też rozumiem sanepid, natomiast no mamy drzwi przecież do tej kolonii zamkniętą na ten strych. Przecież ta kolonia jest zamknięta, tam uczniowie nie wchodzą. Więc tak naprawdę mówię też, zapewne sanepid ma jakieś swoje przepisy, natomiast no nietoperze też są objęte ochroną prawną. Nie wiem tak naprawdę, jak prawnie z tego wybrnąć.
To wentylacja szkoły jest niewłaściwa?
Szkoły?
Szkoły to jest inna historia. Ja mówię tylko i wyłącznie o strychu, w którym znajdują się nietoperze. Tylko i wyłącznie. Ona też nietoperzom zaszkodzi. Natomiast tą wentylację można zrobić w szkole tak, żeby ta kolonia mogła przetrwać.
Oczywiście przecież można inne zastosować jakieś
No właśnie, bo
Tak.
rozwiązania do budowy choćby komina, a nie tam.
może są jakieś rozwiązania alternatywne bez wyburzeń, jeżeli
No.
No mam nadzieję, że jakby to będzie w ten sposób rozwiązane, bo mówię, ja cały czas podkreślam to, że my nie możemy ludziom utrudniać życia i pracy.
można pogodzić jedno.
To jest naprawdę, to jest kluczowe w tym, żeby móc dobrze chronić nietoperze, bo jeżeli my ludziom utrudnimy pracę i życie, to oni zrobią wszystko. Ja też to rozumiem, żeby tych zwierząt się pozbyć po prostu. I to jest zrozumiałe dla nas wszystkich, myślę.
No tak, jak się komin wymieni, znaczy zburzy, pozbędzie się powiedzmy tej całej siedliska, to wtedy inne inwestycje można już robić śmiało.
Prawda? Opłaca się.
No, na przykład, ale to taka teoria spiskowa.
No niestety. No ja mam nadzieję, że mimo wszystko do tego nie dojdzie, bo naprawdę burzenie tego komina to jest po prostu... Mówię, tym bardziej, że w tym momencie one są naprawdę w środku tego komina. My nie jesteśmy w stanie tego sprawdzić. Po prostu nie ma takiej metody, którą bylibyśmy w stanie powiedzieć na 100%, że nie ma tam nietoperzy. Po prostu nie ma takiej możliwości. W związku z tym, burząc ten komin, zawsze narażamy się, bo też pewności w ogóle nie mamy nic, więc narażamy się na to, że możemy zabić.
Ja nie, ja jeszcze mam takie pytanie, czy ktoś tu ze starostwa Opolu jest, tak?
No właśnie też chciałem zapytać, tak?
Jesteśmy.
Ale jest.
Bo ja tak się
Bo jakiegoś kompromisu poszukiwania.
A macie wiedzę na temat tego komina?
cały czas się zastanawiam nad tą decyzją nakazową sanepidu.
Budownictwo inwestycje.
Czy ta decyzja obliguje, że to ma być wyburzone, bo sanepid tak nakazał, czy sanepid po prostu rozważał jakieś inne rozwiązania,
Nakazał poprawę wentylacji budynku. Czy nie
czy
Ja takich informacji nie mam, powiem
ma innego rozwiązania?
Znaczy ja, jeżeli mogę, kiedyś słyszałem,
szczerze. Nie wiem, może panowie.
Żeby poprawić wentylację w budynku.
ale to nieoficjalna informacja, słyszałem, że w trakcie jakichś poprzednich remontów po prostu ten komin został zagruzowany, zasypany, ale być może chodziło o ten właśnie komin.
No ale Ale kominów jest 6.
Tak, i no tutaj, ale to byłoby być może powodem, żeby udrożnić tę wentylację, natomiast nie chcę się wypowiadać, czy to faktycznie...
No bo ja rozumiem, że są jakieś odrębne przepisy sanepidu, które nakazują poprawienie wentylacji. To jest zrozumiałe i nikt tego nie
No to jest budynek większości.
Tak, tak.
neguje.
I że uczniowie jakby powinni mieć tą
I uczniowie, i uczniowie,
Ja mam z kolei...
wentylację.
ale podejście do tematu w ten sposób, że należy wyburzyć jakieś elementy budynku, bo to poprawi wentylację, no wydaje mi się chyba przedwczesne i brak analizy jakiejś takiej, jeśli chodzi.
Wariantowej czy...
Tak.
Jeszcze jest pytanie, kiedy się pojawił ten tak jakby pomysł na realizację tego działania wyburzenia komina też bym Jeśli może.
No powiem szczerze, że takich informacji niestety nie mam.
Mhm.
Udało mi się zdobyć te informacje, które Państwu przedstawiłam.
Drugi temat to jest przecież proceduralny, administracyjny. Tu jest rozważanie negatywnego wpływu na przedmiot ochrony w obszarze Natura 2000, jakim
Tak.
A jednocześnie każda praca w budynku jest, budynek jest pod ochroną konserwatorską, więc na każdą będzie konserwator.
jest konserwatora zabytków.
A konserwator, że tak powiem, ma wyczucie sytuacji, wie już, że tu są nietoperze i że to może
Czyli jest szansa, że nam się uda to.
Znaczy tak, no, bo my o tym kominie nie wiedzieliśmy akurat jako
rozważać. Czyli konserwator zawsze zwróci uwagę.
No ja rozumiem potrzebę i tak jak pani...
stowarzyszenie.
Można to zrobić inaczej po prostu. Tak, ja też rozumiem potrzebę.
Tak, tak.
Naprawdę uczniowie to nasza przyszłość, niech myślą z jasnym umysłem i świeżym powietrzem, natomiast no...
Nikt tego nie będzie negował.
Ale szukać kompromisu, znaczy jakiegoś
To jest tak jak szukanie rozwiązań alternatywnych czy łagodzenia jakichś negatywnych oddziaływań w przypadku przedsięwzięć, czy to liniowych, czy jakichś innych.
Mhm.
Tak samo tutaj.
No nie ulega wątpliwościom, że te nietoperze, ta kolonia jest zawsze przeszkodą do realizacji jakichkolwiek tam inwestycji w obrębie kolejowej, czy tam powiedzmy budynku liceum, tak?
No, zależy kto jak na to patrzy.
To czy budowa boiska, tak, ale to właśnie też może nie dostrzega się tej drugiej
No, może być to przeszkoda, a może być to atut
aspektów. Tak.
strony, tak? Bo co dzięki temu, że jest ten obszar chroniony, ma ta okolica, tak, co zyskuje.
Znaczy nietoperze też bez powodu tam nie są. Tutaj jest cały ten obszar, to nie jest tyle, że wynika, że go nazwaliśmy Natura 2000, tylko to jest po prostu enklawa przyrodnicza.
powstał dla czegoś, tak?
Tak, tak, dokładnie tak.
Dla kogoś.
Też, ale
Dokładnie tak, dlatego mówię, no tutaj też jeszcze to, co rozmawialiśmy w przerwie właśnie o tej obwodnicy, która jest szykowana.
Mhm.
Powiem szczerze, to też jest bardzo trudny temat i nie wiem, kto przygotowywał konkretnie te karty, natomiast...
A ja bym, jeżeli można, tutaj chciał właśnie tak króciutko, może nie wszyscy Państwo wiedzą, bo jak się pojawił właśnie pomysł,
Tak, tak. Bardzo proszę.
A może zostawmy tą dyskusję na koniec.
bardzo...
Czy jeszcze pani ma coś do...
Nie, ja w zasadzie już kończę powolutku.
Znaczy to jest dobry punkt chyba, bo tu jest wymieniona obwodnica. Ja też króciutko, bo był, tak, pojawił się taki raport środowiskowy, który tam był przedstawiony Radzie Miejskiej i opinii publicznej. I raport zawierał załączniki. I tutaj załącznik przygotowany przez pana magistra Michała Gąskę, nie wiem czy jest i nie wiem z jakiego on jest ośrodka, właśnie na temat nietoperzy, czyli chiropterofauny.
Czy on nie jest...
To był załącznik do właśnie związany z inwestycją obwodnicy, gdzie prowadzone były badania już stricte pod kątem inwestycji. Tutaj Państwo prowadzicie te badania tak cyklicznie, a to już stricte pod tym kątem. No i tak, załącznik mówi, w uzasadnieniu załącznika, to co nas tu uruchomiło, żeby się tym w ogóle zapoznać i zaniepokoić, Załącznik mówi, że może w skrajnym przypadku dojść, dosłownie zacytuję, w skrajnym przypadku może ta inwestycja doprowadzić nawet do rozpadu kolonii. I w podsumowaniu jest, krótkie jest akurat tego załącznika. Teren planowanej inwestycji ma duże znaczenie dla lokalnej chiropterofauny. Budowa drogi może negatywnie wpłynąć na populację. I tu są tak, dodatkowo w przypadku nocków dużych może nastąpić efekt kumulacji oddziaływania. W ostatnich latach w kolonii lub jej w pobliżu przeprowadzono szereg prac, takich jak m.in. wymiana podłogi, termomodernizacja budynku, montaż kamer, czy przebudowa właśnie boiska szkolnego, o którym mówiłem, stadion też był robiony. Więc kolejne zmiany krajobrazu w bezpośrednim sąsiedztwie kolonii na przecięciu tras wędrówki do wodopoju i na żerowiska może sprawić, że sumaryczne właśnie oddziaływania wszystkich elementów może być dla kolonii zbyt stresujące i skutek tego może zlikwidować kolonię. Natomiast to w załączniku przez tego pana magistra, a w samym już tym głównym raporcie, gdzie był załączony ten załącznik, jest wyłącznie tak, oddziaływanie na obszary chronione, w tym Natura 2000, takie jest zdanie. Planowana inwestycja w wariancie W1 preferowanym przez inwestora może potencjalnie negatywnie oddziaływać na przedmiot ochrony obszaru Natura 2000, więc tu w załączniku jest no, dużo głębiej ten temat poruszony, a tu jest tylko potencjalne ryzyko i do wielu czytelników tego, którzy się wnikliwie nie zapoznają, no wychodzi, że no, nie ma jakiegoś większego ryzyka. I jeszcze w innych punktach też mi się wydaje, że jest umniejszane te ryzyko. To jest tak...
Tak, wie pan co, bo tak naprawdę z jednej strony, gdybyśmy to, co jest jakby tym podsumowaniem, teoretycznie nie jest kłamstwem.
Mhm.
Tylko wiecie Państwo, jak to jest. Prawdę przedstawia się na różne sposoby. I teraz jeszcze biorąc pod uwagę to, że szpital będzie remontowany, a jeżeli musi, to musi i tu jakby nikt nie mówi, żeby to przesuwać, zmieniać, czy tego nie robić. Tu mamy kolejną bardzo poważną inwestycję, prawda? Zaraz przy kolonii. I tutaj ten pan Michał, który napisał, rzeczywiście napisał to bardzo słusznie, bo nie możemy być pewni, że ta kolonia się rozpadnie.
Mhm.
I to jest prawda, więc to jest potencjalne. Natomiast jest bardzo duże ryzyko przy takim skumulowaniu inwestycji.
Mhm. To jeszcze jedna rzecz też z tego pana Michała załącznika. Ze względu na ograniczony czas, jaki był dostępny na przeprowadzenie badań, przeprowadzono 3 kontrole nasłuchowe. 9 maja 2022, 15 maja i 19 maja. Trwały one odpowiednio po kilkadziesiąt minut, łącznie 267 minut. Czy to jest 267 minut badań w przypadku takiej poważnej inwestycji, gdzie w internecie fachowcy kompetentni gdzieś na stronach, gdzie były powiedzmy autostrady budowane, mówią, że to 3 lata takie badania może w stosunku do inwestycji powinny trwać, a tu 267 minut.
Wie pan co, ja tak po pierwsze nie wiem, jakie miał możliwości pan Michał, bo tutaj, tak, bo tutaj to też często jest tak, że się robi badania i potem próbkuje i na podstawie tej próbki próbujemy określać jakąś tam aktywność.
No nie ujmuję tutaj.
Natomiast zdecydowanie ma pan rację, bo akurat może być tak, że w okresie, kiedy to było w krótkim czasie robione te badania, wszystkie te trzy kontrole były stosunkowo blisko siebie. Mogło być akurat tak, że pojaw owadów w ogóle był gdzie indziej, większy i samice żerowały zupełnie gdzie indziej, więc tak przed taką inwestycją rzeczywiście badania powinny być robione co najmniej 2 sezony. Pełne sezony.
Suma przelotów to jest 194 w ciągu właśnie jednego, czyli w ciągu półtorej godziny, powiedzmy 190 iluś minut.
To jest dużo. Tak, to jest dużo.
No.
To jest naprawdę dużo, ale też jakby czego się spodziewać. Jest to najbliższy wodopój, ale też i miejsce żerowania, jak wykazaliśmy, więc tak, więc ta inwestycja może bardzo, bardzo negatywnie wpłynąć na kolonię.
A jeszcze zapytam, jeżeli mogę, czy zdaniem Pani odcięcie przez drogę, która ma powstać, odcięcie od terenu, bo w zasadzie to jest z tej mapki, którą Pani tutaj prezentowała wcześniej, to praktycznie no, większość terenu przez tę drogę będzie odcięta.
Całego.
Czy ono może mieć wpływ, Pani zdaniem, jako osoby, która bada kolonię, czy to może mieć wpływ na populację, może faktycznie, czy też może być tutaj obojętne?
Wie pan co, odcięcie drogi jako, nie wiem, powiedzmy taki element krajobrazu, który jest, nie wiem, tak mamy czasami tak, że góry są granicą dla jakiejś populacji, to tutaj tak daleko bym nie poszła z tym. <clears throat> Pamiętajmy, że nietoperze latają, więc one w momencie żerowania latają nisko i to jest największy problem, bo droga to są samochody, to jest ciepło, jak jest ciepło, już rozmawialiśmy, jest więcej owadów i naprawdę w takich miejscach to by się spodziewała bardzo dużej śmiertelności, bardzo dużej śmiertelności. Natomiast one nie odcinają żerowisk. Mówię, tak daleko bym nie poszła, bo one przelecą, ale one zginą po prostu w drodze na żerowiska.
No tak. Ale
Po pierwsze są ciekawskie. Często jest tak, były próby stawiania ekranów dźwiękoszczelnych. Znaczy były, no są te ekrany, były robione badania, bo też jakby liczono na to, że te ekrany sprawią, że nietoperze polecą nad nimi. A co robią nietoperze? Nietoperze lecą tak, no to jest ciepło i lecą w dół i jest jeszcze gorzej.
no, ja też z kolei dam wypowiedź eksperta właśnie przy autostradach, który bada właśnie, jeżeli chodzi o nietoperze. Tam było podane 60 bodaj 70% nietoperzy przy jakiejś drodze ruchliwej zawraca, a przy drodze no, z mniejszym ruchem 30%, znaczy chyba 40% przelatuje. No takie dane są, że...
No tak, tylko to są też, proszę pamiętać, to są dane zazwyczaj z nasłuchów, detektory, chociaż mamy już w tej chwili bardzo dobre, ale one jednak też zbierają tylko z jakiejś odległości, to jest raz, a dwa, nietoperze, które lecą na dużej odległości, one tak często nie echolokują, więc my często ich nie słyszymy po prostu. Bo w momencie, w którym nietoperz nie żeruje, leci wysoko, nie ma przeszkód, to on puści wiązkę echolokacyjną tylko raz na jakiś czas po prostu.
Ale to też zależy pewnie od danego środowiska, to wielu rzeczy.
Tak, tak, tak.
No.
Ja mam takie pytanie, bo tutaj rozmawiamy, już przeszliśmy na drogi. Czy Państwo prowadziliście jakieś, jako firma, monitoringi skuteczności przejść dla nietoperzy, które są tak rozciągane nad drogami szybkiego ruchu typu autostrada, droga ekspresowa?
To Mirek może...
Czy to jest skuteczne jako działanie minimalizujące?
To może ja powiem, znaczy ja nie prowadziłam, ja czy...
Ja się mogę wypowiedzieć.
Tak, to chodź.
Więc tak, zrobiliśmy... Powiem o dwóch rzeczach. Jedna to ekrany przy drogach, jaką mają skuteczność, to co powiedziałaś przed chwilą, a drugie to
Bramki naprowadzające.
to, co Pan mówił, te bramki. Jeśli chodzi o monitoring kolonii nocka dużego w innym województwie, wykonywaliśmy przez chyba 2 lata i tak jak powiedziałaś, nietoperze zabijane są przy ekranach. Przy kolonii, dosłownie 200 metrów od kolonii, był ekran zamontowany i to nic nie powodowało, że śmiertelności nie było, występowała w dalszym ciągu.
Ale rozumiem, że te ekrany były bez tych bramek naprowadzających.
Takie zwykłe jak przy autostradach, prawda? Czy to była droga powiatowa mniejszego rzędu. A jeśli chodzi o te bramownice, co Pan pyta, no to ogólnie się od tego odchodzi. To jedno. Dwa, że
Dlaczego? Jako nieskuteczne działanie?
no to bardziej jest chyba w wyobraźni ludzkiej, że kawałek żelaza będzie elementem liniowym. To jakoś nie zaskutkowało. Podobają mi się osobiście te zadrzewione przejścia dla zwierząt, te górne. I to ma dla gatunków, większej ilości gatunków znaczenie. Poza niektórymi, jak nocek Bechsteina, który jest dla niego to barierą zupełną, że przejście dla zwierząt górne, dobrze zarośnięte, odcina go od siedliska za autostradą. On po prostu się zbliża i tak jak pan powiedział, i się odsuwa. To, no tu nie ma nocka Bechsteina.
No nocka Bechsteina to nie mamy, więc.
Więc ogólnie tak. Są tam nasadzenia krzewów, bo badaliśmy też w innym województwie i ta aktywność to nietoperzy jest. I to nam się podobało i tam żeśmy prowadzili też odłowy i nietoperze wykazywały tą aktywność.
No to dobrze, to już mam teraz kolejne pytanie odnośnie takiej drogi, jak tutaj w Puławach, w Opolu jest planowana, tak? Jeżeli zajdzie ten konflikt na linii człowiek, infrastruktura, nietoperze, jakie są możliwości? No bo rozumiem, że droga czy tak, czy tak będzie musiała w jakiś sposób powstać, no bo...
Znaczy są alternatywy jeszcze.
No tak, ale załóżmy, no, alternatywa, ale gdzieś ten konflikt zawsze będzie, tak? No nie da się tak chyba
Tak.
No to jest bardzo trudne, powiem szczerze.
wyeliminować nawet przy wariantowaniu, najlepszym wariantowaniu inwestycji.
Wie pan co, no gdyby się udało rzeczywiście przejście główne zrobić, ale ono jest bardzo kosztowne.
No właśnie.
Czyli chyba nie ma tutaj podstaw do przejścia górnego, bo przejście wychodzące
Nie ma tu podstaw do przejścia, tak.
No właśnie,
na miejscowość nie ma szans.
To jest raz, a dwa trzeba odpowiedni teren do takiego przejścia.
więc to pomijając już koszty, tak? Tak.
Tak?
Także w ten sposób, to jest bardzo trudne pytanie, naprawdę. Można próbować stawiać ekrany, ale też one nie mogą być takie zupełnie proste. Może gdybym jakoś nie, no nie wiem, powiem szczerze, nie mamy w tej chwili danych takich rzeczywistych, my w tej chwili możemy sobie pofantazjować, natomiast nie mamy takich danych sprawdzonych, które by sprawiły, że nietoperze by rzeczywiście bardzo nie ucierpiały, bo trochę ucierpią na pewno, to nie ma innej możliwości. Więc gdyby się udało tę drogę rzeczywiście inaczej poprowadzić, no to jest taki teren, nie wiem, podejrzewam, że też może być problem z ptakami. No nie jestem ornitologiem, nie wiem jak ornitologicznie to wygląda, natomiast na pewno tam jakieś ptaki wodne gniazdują, więc może gdyby tak skumulować te wszystkie, no płazy tak również i gady jak płazy, więc może by się udało po prostu inaczej, bo jest to jednak naprawdę no, takie miejsce dla przyrody całej bardzo znaczące.
Płazy również, tak. I gady. No i dla miasta też jest taka enklawa przyrodnicza, jakby nie patrzeć, w mieście jeszcze, tak? To jest rzadkość.
Kąpielisko miejskie, nie? Jakby nie było przecież.
Słucham?
Kąpielisko miejskie.
No tak, i kąpielisko miejskie, no obstawić to jakimś...
No to będzie też, no tak, więc mówię, nie wiem, jakie są możliwości techniczne, żeby tą drogę poprowadzić inaczej, bo
Tam to idzie między też dwoma stawami, tu też w tym raporcie jest, że nietoperze polując nad stawami i szuwarami często przelatują pomiędzy żerowiskami, więc mogą często przelatywać nad tą drogą.
no śmiertelność na pewno się zwiększy, to absolutnie.
Tak, tak.
Czy to sprawi, że kolonia przestanie istnieć, tego nie wiemy. Pamiętajmy, że tak jak już rozmawialiśmy, kumuluje nam się dużo rzeczy. Mamy jeszcze ten szpital, no mam nadzieję, że w obrębie samej kolonii nie będzie już takich dziwnych historii typu burzenie.
A ja jeszcze mam pytanie, jeżeli chodzi o ten remont szpitala. Czy tutaj jak gdyby minimalizująco możemy się oprzeć, zatrzymać na terminowości tych prac, czy tu chodzi też o coś więcej? No wiadomo, że tam wycinka jakichś drzew też, no ale powiedzmy tam nie jest ten drzewostan tam, który konfliktowy jest w stosunku do rozbudowy szpitala, żeby był on tam jakiś szczególny, powiem szczerze.
Myślę, że
Bo to są drzewa takie rachityczne jakieś, które będą spadać.
wie Pani co, ja myślę, że głównie rzeczywiście jest terminowość, ale tutaj ja bym zalecała jednak nadzór, chociażby po to, żeby my możemy się wypowiadać o terminach bardzo tak niedokładnie, tak, a tak naprawdę <clears throat> co roku to jest inaczej.
Orientacyjnie, orientacyjnie.
Poza tym, tak jak rozmawialiśmy, czasami niektóre populacje czy fragmenty populacji decydują, że zostają w ogóle na zimę w takim miejscu. Oczywiście to nie wyklucza, bo my dalej ten remont musimy przeprowadzić. No ale też jeżeli one hibernują, no możemy się zastanowić, jak to zrobić, żeby jak najmniej im szkodzić, więc nie musi to być taki nadzór ciągły, prawda, ale tak, żeby właśnie te terminy mógł ustalać chiropterolog, żeby mógł nadzorować wycinkę drzew, żeby ustalić chociażby oświetlenie w nocy, bo czasami też są prowadzone prace nocne, prawda? Bo to wszystko jest do ustalenia. Może się okazać, że nie będzie naprawdę jakiejś dużej... No bo mówię, szpital i tak trzeba wyremontować i tak.
No tak, no z tego co się orientuję, no to tam prace są zaawansowane w tamtym projekcie i tak dalej, i tak dalej.
To w ogóle... Tak, tak. Także nadzór jest konieczny.
Czyli to bezwzględnie pod nadzorem chiropterologów.
Tak, tak. Ja nie mówię, że to musi być jakiś wielki projekt, ale tak, żeby on wyznaczył terminy, raz na jakiś czas sprawdził te terminy i sprawdził drzewa.
No ja jeszcze chciałem dopytać też, bo w tym załączniku jest wymienione 9 gatunków nietoperzy tych badań. Natura 2000 ten obszar jest wobec nocka dużego, tak? Czy to...
Tak, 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 tak.
Ale ogólnie wszystkie oczywiście są chronione, tylko tu obszar Natura 2000 wobec nocka dużego.
Tak, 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 jest dla dużego. A też zobaczcie Państwo na ten slajd, tutaj strzałkami pokazałam, jak mniej więcej wyglądają te nasze kolonie i tak naprawdę my nie potrafimy powiedzieć, co się stało dokładnie, bo mamy za mało danych, to znaczy nie znamy innych kolonii, zresztą też i zimowisk. W Puławach spadło. Remont ma plusik, czyli <laughs> remont nie zaszkodził akurat, bo rzeczywiście był przeprowadzony dokładnie tak jak trzeba i w momencie remontu nie było ani jednego nietoperza. W Opolu Lubelskim kolonia spadła, nie wiemy jak było w tym roku, ponieważ z tego co wiem nie było po prostu prowadzonych badań, bo nietoperze po pierwsze weszły do komina, po drugie chiropterolodzy nie mieli na to czasu. Natomiast jak widzimy, tu bardzo dużo, bardzo dużo rzeczy się dzieje, więc warto o tę kolonię zadbać. I ta kolonia w Stanisławicach Mazowieckim, do której przylatywały samice z obu kolonii, ona liczyła ponad 1000 osobników. W tym roku miała około 50. Więc mogły wpłynąć na to pasożyty. Natomiast na pewno też do Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska warto by było przeprowadzić duże badania odnośnie kolonii tych nietoperzy. I tutaj też jakby moja sugestia jest taka, ponieważ akurat nocek duży najczęściej wybiera na kolonie rozrodcze jednak budynki, czy to są domy, czy jakieś stajnie, obory, czy budynki użytkowości publicznej, to często jest tak, że wystarczy z ludźmi porozmawiać, znaczy może wystarczy, można jakby zacząć od tego, tylko żeby z ludźmi rozmawiać, ludzi zachęcić do tego, żeby oni zgłaszali, tak, u mnie są jakieś nietoperze, to oni nie mogą się bać, że będą na nich ciążyły dodatkowe obowiązki, czy to finansowe, czy jakieś prace, czy że oni nie będą mogli czegoś zrobić. I w momencie, w którym, nie wiem, udało się zebrać takie informacje, my możemy przyjechać, sprawdzić, jaki to jest gatunek i wtedy mamy dużo, dużo danych, bo tak my w tej chwili nie wiemy. Zmniejszyła nam się liczba osobników w koloniach, a my nie wiemy, co się dzieje. Czy faktycznie jest tak, że populacja jest zagrożona, bo jeżeli to jest tylko jeden rok, to naprawdę nie ma problemu, bo to jest często tak, że jak jest zimniejsze lato, Po pierwsze, dużo mniej rodzi się młodych, po drugie, dużo mniej młodych przeżywa, poza tym dużo mniej samic, które mają rok, w ogóle przystępuje do rozrodu i więcej też osobników dorosłych ginie. Więc my nie wiemy, jeżeli to jest jeden rok, jakiś spadek liczebności, w ogóle nie ma problemu. Natomiast tutaj ewidentnie jest ten trend we wszystkich koloniach, wszystkich trzech, więc warto by było to sprawdzić. Tutaj jeszcze chciałam pokazać na zakończenie, trzy kolonie mamy letnie, ale też tylko trzy miejsca, gdzie zimują nocki duże. To są te zielone flagi. Także no wiemy mało, naprawdę wiemy mało, a myślę, że tych informacji można by było zdobyć więcej, żeby można było określić tak naprawdę, jak to jest, czy faktycznie te nietoperze ze wszystkich kolonii wyniosły się, bo znaczy zmniejszyła się liczba osobników, bo mają lepsze miejsca, albo bo uciekły przed pasożytami, albo coś jeszcze innego, czy po prostu nam populacja się zmniejsza, bo generalnie ostatnie lata, tak jak już Państwu wspomniałam, dzięki temu, że stosujemy inne ośrodki, głównie owadobójcze, to ogólnie liczebność wszystkich populacji nietoperzy w Polsce wzrosła. Więc naprawdę nie jest źle. I tu jakby Państwo mogli zrobić zdjęcie, to jest poradnik ochrony nietoperzy wydany przez Ogólnopolskie Towarzystwo Ochrony Nietoperzy. Jest dostępny w PDF-ie. Tam po pierwsze są kontakty, one nie wszystkie są aktualne, natomiast zawsze można, jakbyście Państwo potrzebowali jakichś informacji. Tam są też informacje o tym, co zrobić, jak mamy nietoperza w budynku, co zrobić, jak spotkamy nietoperza w domu, więc jest to bezpłatna publikacja, także tutaj zachęcam. Ja myślę, że Państwo jeszcze pewnie by mieli jakieś pytania, ale nie wiem, czy zrobimy przerwę i pytania, czy może ciągniemy teraz i potem jeszcze porozmawiamy przy kawie.
Ja mam jedno pytanie i też będę musiał niestety pewnie uciekać, ale czy ktokolwiek na przykład odpowiedzialność ponosi później, jeżeli tą kolonię się zlikwiduje w taki sposób?
No dobrze, to może tak zróbmy. Mhm. Praktycznie niestety nie.
No.
Praktycznie. Niby są przepisy, ale fakt jest taki, że nie.